Znacie może japońską legendę miejską o duchu dziewczyny nawiedzającej szkolną łazienkę? Według niej dziewczyna ma na imię Hanako i zajmuje trzecią kabinę na trzecim piętrze. Aby ją przywołać, należy trzykrotnie zadać pytanie. Czy jesteś tam? Hanako-san? Gdy usłyszysz odpowiedź jestem tutaj, to po otwarciu drzwi zobaczysz minionego ducha w czerwonej sukience. Legendę tą chciała zweryfikować główna bohaterka tej serii, Yashiro Nene. Jakież to musiało być jej zdziwienie, gdy po usłyszeniu chłopięcego głosu i otwarciu kabiny w głowie krążyła jej jedna myśl. Ale zaraz, zaraz. Coś tu się nie zgadza. A no właśnie, tutaj Hanako jest chłopakiem. Nie dość, że nie zgadza się płeć ducha, to jeszcze nie przypomina dziewczyny w jakimkolwiek stopniu. Wysuwa on propozycję nie do odrzucenia. Mianowicie spełni on jedno jej życzenie, w zamian za to ta ma stać się jego służką i kompanką zarazem. Życzeniem Nene jest, aby ta spodobała się swojemu wybrankowi, którym to jest przewodniczący szkolnego samorządu. Duch jednak stwierdza, że jest to głupi pomysł i z humorem podchodzi do życzenia, pokazując poradnik miłosny. Mimo że życzenia w sumie nie spełnił, to postanawia pomóc, podsuwając różne mniej lub bardziej głupie pomysły. W końcu ten upuszcza sakiewkę z syrenimi łuskami, mającymi rzekomo gwarantować powodzenie w miłości. Nene połyka jedną z nich, przez co przy kontakcie z wodą jej ciało pokrywają łuski, by w końcu przemienić się w rybę. Jednak dzięki Hanako udało się uniknąć najczarniejszego scenariusza, w którym to główna bohaterka miałaby pozostać rybą na zawsze i służyć wstrętnej syrenie, którą przez to przyzwała. Mimo iż duch jest psotliwy i niekiedy irytujący, Yashiro chce nadal za nim podążać, co w następnych odcinkach zaowocuje spotkaniami z wieloma magicznymi i paranormalnymi dziwactwami ich szkoły. To było krótkie streszczenie pierwszego odcinka będącego wstępem do serii liczącej na chwilę obecną dwa sezony, która to po raz pierwszy wyemitowana została w dwa tysiące dwudziestym roku, a sezon drugi w całości zakończono emitować zaledwie w końcówce marca tego roku. A zwie się ono Jibaku Shonen Hanako-kun. Jibaku-kun w skrócie. Teraz przyszła pora na przedstawienie bohaterów, których to podzielę na głównych, najistotniejszych drugoplanowych oraz szkolne tajemnice. Jedną z dwóch głównych postaci jest wspomniana już wcześniej Yashiro Nene. Niska, szesnastoletnia dziewczyna o długich włosach i bardzo szczerej, dobrodusznej osobowości. Przy czym jest dość dziecinnie naiwna, co nie ułatwia jej konfrontacji ze szkolnymi dziwactwami. Jej pasjami są legendy miejskie, ogrodnictwo oraz niemal ciągłe uganianie się za chłopakami, których uważa za przystojnych. Nie ma jednak u nich powodzenia, gdyż jak twierdzą oni i niemal wszystkie postacie w serii, Ma grube łydki, co w końcu staje się jej utrapieniem i kompleksem. Wkrótce z tego powodu będzie złośliwie przezywana mianem Daikon Senpai przez niektóre postacie. Daikon to taka japońska odmiana grubej rzodkiewki. Jednak trzeba jej oddać, że jest bardzo wytrwała w swoich dążeniach, by wytrzymać u boku szkolnej zjawy i poznać wszystko, co ta ma jej do pokazania. Niestety życie wraz z nadprzyrodzonymi istotami i wydarzeniami nieraz dadzą jej jeszcze ostro w kość. To jednak wciąż nie zniechęci jej przed dogłębnym poznaniem Hanako. Drugim głównym charakterem w serii jest tytułowy Hanako-kun. Tak naprawdę na imię mu Amane Yugi. Jest on duchem dawno zmarłego chłopca, zamieszkującego trzecią kabinę w łazience dla dziewcząt, którego marzeniem było lądowanie na Księżycu. A przyszło mu żyć również w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym, kiedy to ludzkość po raz pierwszy tego dokonała. Miał on również młodszego brata, którego jak się później okazało wysłał za światy, później odbierając życie również sobie. Motyw dokonanej przez niego makabry pozostaje nieznany. Stał się szkolną tajemnicą, by zyskać odpuszczenie swoich grzechów od Boga. Jego przeszłość jest owiana grubą warstwą tajemnicy, gdyż sam bardzo nie lubi o niej opowiadać. Za życia interesował się on gwiazdami i kosmosem, a w przyszłości marzył o zostaniu profesorem nauk ścisłych. Jest siódmą z siedmiu tajemnic szkolnych, będąc jednocześnie najpotężniejszą z nich oraz szefem pozostałych. Ma żółte oczy i ciemne, proste włosy. Przez cały czas nosi stary szkolny mundurek, kojarzący mi się z mundurem japońskiego oficera z drugiej wojny światowej bądź kolejarza. Poza tym uwielbia się droczyć ze wszelakimi postaciami, a szczególnie z Nene. Jednak gdy wymaga tego sytuacja, potrafi być wręcz śmiertelnie poważny. Trochę przypomina mi to, jak ludzie w szkole widzą innych, a jacy ci postrzegani okazują się być naprawdę. Bo sam coś o tym wiem na własnym przykładzie. Pokrótce omówię tu jeszcze kilka istotnych postaci drugoplanowych, a są nimi Kou Minamoto, energiczny nastolatek z ostatniej klasy gimnazjum. Na podstawie tego stwierdzam, że szkoła w serii stanowi połączenie gimnazjum z liceum, będący egzorcystą, który to chciał pozbyć się Hanako. Jednak ostatecznie staje się bliskim przyjacielem głównych bohaterów, towarzyszącym im przez resztę historii. Teru Minamoto, będący przewodniczącym szkolnego samorządu, starszym bratem Kou oraz najpotężniejszym egzorcystą ze swojego rodu. Jest jedynym człowiekiem, przed którym główny bohater czuje prawdziwy respekt, a nawet i grozę. Ponadto uważany jest za szkolnego przystojniachę. I to do niego właśnie tak bardzo wzdychała główna bohaterka.
Aoi Akane, czyli najlepsza przyjaciółka głównej bohaterki, postrzegana jako szkolna piękność, od której to Yashiro otrzymuje najwięcej wsparcia oraz informacji o szkolnych plotkach. Ma psychowielbiciela o tym samym imieniu co ona, którego jednak zawsze kulturalnie spławia, dając mu jednocześnie taką jakby nadzieję, że jeśli ten lepiej się o nią postara, to może przemyśli z nim relację. Stawia ją to w świetle manipulatorki, co jednak no, nie do końca jest z jej winy. A teraz będzie parę słów o szkolnych tajemnicach. Otóż są to najpotężniejsze istoty nadprzyrodzone wraz z zamieszkiwanymi terytoriami szkoły oraz czasoprzestrzenią do nich należącymi. Istnieją ponadto również słabsze zjawy, nie będące szkolnymi tajemnicami. Aby rozjaśnić ich przypadek, można by tu przytoczyć przykład bogów w rzymskiej mitologii. Jeśli wiecie, w starożytnym Rzymie bogami pośmiertnie stawali się również cesarze rzymscy. Jednak byli oni bogami niższej kategorii niż taki Jowisz, Pluton, Neptun i tak dalej. Na losy szkolnych tajemnic i tych słabszych zjaw wielki wpływ mają szkolne plotki im poświęcone. W zależności od tego, jak powszechna i o czym jest dana plotka, przekłada się to na realną moc oraz wygląd zjaw. Jednak gdy plotka o jednej z nich przestanie być powielana i odejdzie w zapomnienie, może to doprowadzić do uśmiercenia szkolnej kreatury, której to pozycję może zająć inny duch. W serii doszło do kilku takich przypadków, gdy właśnie w wyniku zmiany plotki o szkolnej tajemnicy ta się do nich dostosowała. A oprócz Hanako, będącego siódmą z siedmiu szkolnych tajemnic, są jeszcze tajemnica pierwsza, trójka strażników zegara, tajemnica druga, schody Misaki, trzecia, piekło luster, czwarta, Sejima ze szkolnej pracowni artystycznej, piąta, szkolna biblioteka i szóstą tajemnicą jest Bóg Śmierci. Z nimi wszystkimi głównym bohaterom przyjdzie się konfrontować. Na koniec jeszcze parę słów o grafice zastosowanej w serii, bo moim zdaniem ta również zasługuje na wyróżnienie. Otóż kreska ogólnie jest zgodna ze stylem mangi oraz anime. Może poza tym, że kontury wydają się być nieco grubsze. Jednak bardzo wyróżniają się tu kolory, bardzo żywe, przeważnie ciepłe, niczym wzięte z komiksu. Uważam, że wygląda to naprawdę przepięknie. Autorom również chodziło o to, by anime to wyglądało jak najuroczej. I w sumie naprawdę im to wyszło.
A jest to, wydaje mi się, pierwsze anime, jakie oglądałem z taką paletą kolorów. A, i wypadałoby jeszcze dodać, że powstał spin-off do serii, podzielony na dwie części, liczący osiem odcinków po dziesięć minut, będący dodatkiem do sezonu pierwszego. Zatem polecam obejrzeć serię w następującej kolejności. Sezon pierwszy, spin-off i sezon drugi. Do tego na lipiec tego roku zapowiedziano już trzeci sezon. To już byłoby na tyle z filmu. Jeśli dotrwałeś do końca, to napisz komentarz o treści Szkolna łazienka? Bądź ewentualnie pomysł na kolejne omówienie. Ja już się z wami żegnam i oby do kolejnego omówienia.